W ciszy poranka czuję, jak jesteś blisko. Boże, Twoja obecność wypełnia każdą przestrzeń mojego serca. Nie potrzebuję wielkich słów ani gestów. Wystarczy, że wiem, że jesteś. Kiedy upadam, Twoja dłoń mnie podnosi. Kiedy błądzę, Twoje światło wskazuje drogę. W mojej słabości znajduję Twoją moc. W moim zwątpieniu odkrywam Twoją pewność. W ciszy poranka czuję, jak jesteś blisko, Boże mój. Witajcie, moi drodzy, w tym pięknym dniu. Szczęść Boże. Kochani, każdy z nas spotyka na swojej drodze trudności, które wystawiają nasze serca na próbę. Czasem brakuje sił, aby iść dalej, ale wtedy Bóg staje się naszą mocą. Wytrwałość nie polega na tym, by nigdy nie upaść, lecz by zawsze powstawać i iść naprzód, ufając, że Pan prowadzi nas ku zwycięstwu. Jezu, moja siło, w Tobie nadzieja, w Tobie wytrwam, w Tobie zwyciężę. Jezu, moja siło, w Tobie nadzieja, w Tobie wytrwam, w Tobie zwyciężę. Moi drodzy, zapraszam do wspólnej modlitwy. Ta modlitwa daje sercu odwagę, by nie zatrzymać się w obliczu przeszkód. Wnosi w duszę wewnętrzny pokój i przypomina, że z Bogiem żaden ciężar nie jest zbyt wielki. Uczy cierpliwości i zaufania, że nawet najtrudniejsze chwile mogą stać się drogą do duchowego wzrostu.
Módlmy się. Panie, daj mi serce wytrwałe, aby nie zgasła we mnie nadzieja, choćby droga była długa i kamienista. Uczyń moją duszę mocną, abym ufał Twojej obecności w chwilach zwątpienia i bólu. Spraw, bym nie lękał się porażek, lecz widział w nich kroki ku zwycięstwu. Niech Twój Duch Święty podtrzymuje mnie w każdym dniu, a Twoja miłość prowadzi mnie do światła. Amen. Wytrwałość jest jak korzeń drzewa, który w ciszy ziemi szuka siły. Nie widzimy jej od razu, a jednak sprawia, że pień stoi mocno w burzy. Wytrwałość rodzi zwycięstwo, a ufność w Bogu nadaje mu sens. Bracie, siostro, niech Bóg, który jest mocą w słabości, umacnia Twoje serce w chwilach trudnych. Niech Duch Święty prowadzi Cię drogą nadziei. Niech Jezus Chrystus da Ci pokój i światło. Amen. Każda trudność jest okazją, by serce wzrosło w miłości i sile. Niech nasze życie stanie się świadectwem, że z Bogiem zawsze można zwyciężyć. Panie, w ciszy ucz mnie trwania, w burzy ucz mnie wiary, w drodze ucz mnie odwagi. Mogę wszystko w tym, który mnie umacnia. Panie, w ciszy ucz mnie trwania. Mój drogi bracie, moja droga siostro, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał Oaza Jezusa Modlitwy i podziel się tym filmem z innymi. Twoje wsparcie pomaga nieść Boże Słowo dalej. Z Bogiem każdy krok prowadzi do światła.
Boże, Twoja miłość nie pyta o zasługi, nie liczy moich upadków ani potknięć. Jest jak ocean, który obmywa brzegi mojej duszy, zostawiając tylko to, co najczystsze. W każdym oddechu jest Twoja łaska, w każdym kroku Twoje prowadzenie. Moje zwycięstwo nie jest moją zasługą, to Ty wygrywasz we mnie każdego dnia. Nie muszę być silny, gdy Ty jesteś moją siłą. Nie muszę być doskonały, gdy Ty jesteś moją doskonałością. W Tobie znajduję wszystko, czego szukałem. W Tobie jestem tym, kim naprawdę jestem. W każdym oddechu jest Twoja łaska. W każdym kroku Twoje prowadzenie. Nie muszę być silny, gdy Ty jesteś moją siłą. W Tobie znajduję wszystko, czego szukałem. W Tobie jestem tym, kim naprawdę jestem. W Tobie znajduję wszystko, czego szukałem. W Tobie jestem tym, kim naprawdę jestem. Twoja obecność, Panie, jest moją siłą. Twoja miłość jest moim zwycięstwem. Zostańcie z Bogiem, moi drodzy. Do usłyszenia.